Witajcie, kochani, w ten piekielny upał. Nie widać, jak cieknie ze mnie. Nie widać, po prostu cieknie z mojego czoła tak, że jest... A byłam z Wojtkiem rano na zakupach i po drodze widziałam, że szyld stoi u Marty, więc polecieliśmy na szejka. Tak, żeby trochę się ochłodzić. Ale powiem Wam, że naprawdę jest piekielnie gorąco. Ale dobra, nie o tym. Albo i o tym. Zaraz co? Ciąg dalszy moich przygotowań na wyjazd na działkę. Mam w planach zaraz zmielić mięso i zrobić kotlety mielone, potem je pomrozić i coś zostawić na dzisiaj na obiad. Potem co? Mam zamiar robić pierogi ruskie, czyli z ziemniakami i z serem, chociaż teraz to podobno ukraińskie. I na końcu mam zamiar zrobić chlebek bananowy, bo dzisiaj w Stokrotce kupiłam banany z aplikacją po 3,60. Nie wzięłam żadnej wody, nie mam nic do picia, ale myślę, dobra, parę minut chociaż nagram, bo po prostu później no nie będę miała co Wam puścić. Chyba że jeszcze coś dzisiaj obrobię, bo jutro z rana o 8:00, 9:00 ma być mój remont, zaczynać się. Miał być w piątek po południu, zaczyna się w piątek rano, więc w ogóle całkowicie przestawione plany i wszystko. A myślałam, że w piątek rano będę wszystko ogarniać, no ale dobra. Widzicie po tytule, że jest ciuchland. Ale pierwszą rzeczą Wam chciałam pokazać, jaką sobie kupiłam w Rossmannie za 15 zł. Takie gąbeczki 3. Bo ja uważam, że jestem pazera, żeby kupić taką gąbeczkę, nie wiem, jedną za dwie dychy albo za 3 dychy, tak jak patrzyłam. Teraz się spróbuję otworzyć, chociaż chyba to jest nierealne z mojej strony. No dobra, nie jest realne. <laughs> Dobra, może porwę, będzie łatwiej. <laughs> Dobra, o tak. O, jest, porwałam opakowanie. Trzy gąbeczki po 15 zł. O, jakie mięciutkie, takie, widzicie, ja mam tylko takie malutkie. Mam taką i taką, takie malutkie, takie piździołki mam. A teraz mam takie trzy duże, bo jak pamiętacie, mam wesele, które też pamiętam, że mam sukienki Wam nagrać. Jeszcze jedna sukienka do mnie idzie. Tylko jak będzie dobrze leżała, to tylko będę musiała ją zanieść do skrócenia.
Ok, czyli mamy takie trzy gąbeczki w zestawie za 15 zł. Myślę, że jak najbardziej na mój makijaż, który ja się i tak wiecie, że mało maluję. Kiedyś to się malowałam, a teraz to po prostu chyba już mam dosyć. A przy tych upałach to naprawdę podziwiam dziewczyny, które mają makijaż i im się trzyma. I tak, pierwszą bluzkę, jaką Wam chcę pokazać, ona już jest uprana i miałam ją dzisiaj założyć, bo ją kupiłam już jakiś czas temu, ale o, ta metka mnie gryzie. Więc muszę tą metkę wypruć. Widzę, że szyta jest nie nitką, tylko żyłką taką cienką i strasznie mnie drapała. A bluzeczka jest taka. To są wszystko takie, widzicie? O. Takie dżety, cekiny. Takie serducho. Kupiłam ją za 6 zł. A tu mam wszystko za po 2 zł od sztuki. Więc lecimy po kolei. Pierwsza koszulka, taka polówka męska. Wcześniej kosztowała 14, ja zapłaciłam 2 zł. I to jest polówka, czy tam koszulka, jak tam zwał, Calvina Kleina. Dla męża eleczka. Właśnie muszę je zaraz wyprać. W ogóle się nie podniosę Wam i nie pokażę, bo ja zdjęłam biustonosz, bo jestem tak zgrzana, mam bluzeczkę na ramionczkach, i jestem w majtkach. <laughs> Więc się nie podniosę dla Was. Muszę z tej odległości Wam pokazywać. Następne spodnie mam krótkie dla Krystka z H&M-u. 168 rozmiar, 6 zł wcześniej, obecnie 2 zł zapłaciłam. Też do wyprania i do obgolenia, tak? Więc chyba, że wezmę golarkę na działkę i na działce sobie pogolę, bo już chyba się dzisiaj ze wszystkim nie obrobię. I jakieś wzięłam, wiecie co, takie zwykłe koszuleczki dla siebie, chociaż nie wiem, czy są mało zwykłe, bo nie jestem pewna co do składu, ale ujmę tak, na działce też potrzebuję coś tam latać, a nie bardzo mam. I pierwsza koszuleczka jest Atmosfera 46 i chyba to jest poliester, więc pewnie będę się pocić jak ta świnka. Zaraz Wam powiem, co my tu mamy. Bo w sumie jestem tak, 100% poliestru, ale podoba mi się wzór, tak? Myślę, że jak nie potem, to po domu zostawię sobie do latania. Brudny taki róż, takie, co to jest? Jakieś ptaszki na kwiatuszkach. I wszystko to po 2 zł było. Następną mam taką czarną w kwiatuszki. I to jest, wcześniej kosztowała, chyba to jest 12 zł.
F, F. I tu było 14, a tu jestem niepewna z rozmiarem. Również 100% poliestru, ale ja, żebym na upały zaszalała, co nie? Gdzie ten przód? Dobra. Ale bardzo mi się podoba przód i to, że jest na ramionczkach, nie mam takich koszuleczek. Czarne, a w kwiatki. Myślę, dobra, po 2 złote jak cię mogę. Następna oczywiście też również jakaś śmieszna. Doroty Perkins. A tu już mamy 48 rozmiar i to jest materiał. Niech ja znajdę jakąś metkę. Znajdę metkę, czekajcie. Piękne kwiatki. Ok, znalazłam metkę. I metka mówi nam, że to jest 100% wiskozy, czyli już mamy fajny materiał na upały, tylko to jest 48, tak? Więc może mnie fantazja poniosła, ale myślę, że po działce jak najbardziej mogę chodzić w takie przeszycia, ale piękne kwiatki, strasznie mi się podobają te kwiatki. No dobra, powiem Wam, że chyba mnie fantazja poniosła, ale piękne kwiatki. Tak jak mówię, po działce mi się nada. I ostatnia rzecz, to już jest bardzo duża. Papaja. Jak dobrze myślę, że to się czyta. Papaja. 20 właśnie, 12 zł. Jeszcze zerkniemy sobie na rozmiar, nie, na skład. Bo chyba to też było takie fajniejsze. Tak, wiskoza 96% i elastyn 4%. I chyba ona jest brudna z przodu, więc będę musiała zobaczyć, czy ją tak, bo to jest na ramionczkach, ale widzicie, o to się taką falbanę jeszcze ma. I wydaje mi się, że gdzieś na falbanie widziałam plamę, albo mi się wydawało. Ale jak to wiskoza, tak? Więc wiskoza, też fajny, chłodny materiał. I co? I szybko obskoczyłam, że idę nastawić pranie, bo to wiecie, godzina 2 i to jest wszystko suche. Tutaj jeszcze, jak widzicie, jestem u Krystka w pokoju. Jest to jeszcze fajnie chłodno, bo u mnie w kuchni jeszcze jest taki skwar, więc zastanawiam się, jak to wyjdzie mi z tym gotowaniem. Ale tak, idę mięso zmielę. Zrobię sobie mielone, usmażę. Zostało nam jakieś tam parę ziemniaków.
A co, żeś to oderwał, czy to da się wyjąć?
A skąd to wyjąć? Nie wiem.
To jest z kuchenki jego.
To chyba da się wyjąć, bo to jest chyba...
Patrz, jakie włosy masz mokre.
Moje. A moje?
Nie, to są moje gąbki.
O.
Bo to jest chyba do kredy potrzeba.
Tak, ale to kredy nie dajemy.
Ten kubek.
To są mamy gąbeczki do twarzy.
Wow,
Tak, do twarzy.
No, no.
To chcesz?
Mogę to zabrać?
Możesz. Nie, dobra, już będę kończyć. Tak, będę kończyć, bo to już jak przyszedł i to się tak robi, tak o. No to pomaluj mamę. A mamusię pomalujesz?
Była.
Malowałeś się. Krystka idziesz pomalować? I Krystka też pomaluje. Daj.
Idę drugą.
O, ślicznie. I mamę. No, superowy jesteś, chłopak.
Jeszcze
Jeszcze niebieska, widzicie? Za kolory. Robimy postępy naukowe. A policz, ile jest gąbeczek. 1
Dwa.
i ostatnia. No,
Trzy.
Nie, Wojtek, patrz.
nie 4, 3.
1, 2 i...
Dwa.
Nie załapał.
Wojtek, liczymy. 1, 2 i teraz.
Dwa. Dwa.
<laughs> 3.
Trzy.
3, zapomniałeś, że 3 jest, a potem 4.
A potem?
Trzy.
Tak, Wojtuś sobie wziął teraz różową gąbeczkę i się maluje.
To bardziej czerwony.
A, mamusię musisz pomalować? No dobrze. A, wycierasz ten poprzedni makijaż.
Ten
Patrzcie, jaki profesjonalny.
Ten
A ślicznie. Patrz, jakiś ty profesjonalny. Zmyłeś makijaż, nałożyłeś mamie świeży.
Au!
Widzicie? Normalnie, profesjonalnie. Dobra. Kończę, kochani. I idziemy gotować obiad i lepić pierogi, prawda? Lubisz pierogi?
Nie.
Nie.
Nie, nie,
Mhm. To ciekawe są, kto je wszystkie zjada.
nie.
Do zobaczenia, pa pa!